Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a temat dzisiejszego odcinka jest to, że jak dobrze widzicie, dzisiaj ze Star Dropa mi dropnął z legendarnego Star Dropa legendarny zadymiarz, którego właśnie widzicie przed ekranem. Tak, jest to Leon. Odkąd gram w Brawl Stars, czyli od bardzo, ale to bardzo, bardzo długa, marzyłem o Leonie. Mam kilka legendarnych postaci, na przykład Spike, Meg czy Kruk, ale nigdy nie miałem Leona, a najbardziej go ze wszystkich zadymiarzy chciałem. W końcu się doczekałem, był ten szczęśliwy Star Drop legendarny i dropnął mi właśnie ten Leon. Teraz za kredyty sobie zbieram, właśnie nie wiem, czy Sandy, czy Amber, czy Chester. Może Chester, może Sandy, jeszcze nie wiem, to się zastanowię, kogo będę zbierał za kredyty. Ale teraz sobie wbijamy pucharki na Leonie. Tylko nie wiem, czy ja nie wziąłem zadymy. Dobra, solo wziąłem, bo już się bałem, że wziąłem zadymę. Więc sobie powbijamy Leona. Nie wiem, czy to będzie 15, znaczy 5 ranga, czy 10. Na pewno nie 15, 20, bo to będziemy sobie te rangi wbijali na kolejnych odcinkach. Na razie to ja muszę nauczyć się grać z tym Leonem. Znaczy, wiecie, każdy już ma prawie Leona, więc może być dziwne, dlaczego tak słabo gram Leonem. Znaczy nie wiem, czy słabo, czy nie, bo to jest moja dopiero pierwsza rundka nim. Ale jak będę słabo grał, to nie moja wina. Ale pierwszy raz gram Leonem na tym kanale i w swoim życiu, więc jest to mój debiut i się bardzo cieszę, bo zawsze chciałem nim zagrać. Jak widzicie, tutaj są wszyscy zadymiarze, ale ja sobie odejdę, może tak z dystansu postrzelam. Tutaj widzę Asha. Aha, tutaj jest Ash. Proszę, nie traf mnie. Nie, weź to, weź to ode mnie. Dobra, żeby to mnie nie zabiło. Dobra, uciekłem przed tym. Ledwo, ledwo, bo ledwo, ale uciekłem. Ten Ash mnie goni. No co za Ash? Zostaw mnie, leć na kogoś innego. Bym poszedł po te cuby, ale one są daleko. Dobra, zabijamy tego Asha. Aha. Dobra, widzowie, to było nie do ugrania. Nie wiedziałem, że tam jest Pam, więc mi się zginęło, ale 7 pucharków pierwszych wbite, więc się mega cieszę. A wy, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że na 300 subskrypcji na kanale będzie special, na którego was bardzo gorąco zapraszam. A teraz was zapraszam do kontynuacji oglądania filmiku, gdzie wbijam piątą łamaną na 10. rangę na Leonie. Zobaczymy, jak mi będzie szło. Na razie mi idzie w miarę możliwości dobrze.
Bo to jest mega fajna postać. Dużo osób mówi, że jest fajna, dużo osób mówi, że jest słaba. Moim zdaniem jest fajna i że jest dobra. Dobra, kolejny zadymiarz zabity. Teraz to był Gene. Mamy już 5 Power Cube'ów. Chciałbym sobie jeszcze Ultimate wbić. Znaczy nie Ultimate, tylko użyć Ultimate'a. I chyba sobie użyjemy teraz. Nie, jeszcze sobie nie użyjemy. Zabijmy tą Ivy, albo podejdźmy sobie do Penny, bo Penny będzie łatwiejsza do zabicia, chyba. Chyba, dobrze powiedziane. Dobra, widzę tutaj Ivy. Za Ivy zginie. 100%. 100% zginie. No, zginęła ode mnie. Okej. I sobie lecimy na sam dół. I na 100% ktoś będzie w krzakach. Jestem przekonany, że ktoś będzie w krzakach, a jednak nie. Ale właśnie ten ktoś do krzaków idzie. Więc teraz celowo sobie użyję niewidki, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Wiem, zmarnowałem ultimate, ale chciałem pierwszy raz przetestować niewidki na Leonie i to mi się udało przetestować. Tak na dystans będziemy tą Belle brali, bo to na pewno wygramy pierwsze miejsce. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie zdobyli tutaj pierwszego miejsca na Belle, znaczy na Belle, na Leonie. No i Belle właśnie w tym momencie zginęła. Jest mi mega przykro, ale Belle niestety zginęła. Zginęła? Zginęła. Więc 10 pucharków wbite, czyli w sumie 17 już mamy. Druga ranga. W tym odcinku chyba sobie piątą rangę wbijemy, na kolejnym odcinku może 10. I tak będziemy sobie tym Leonem grali. To jest mega fajna postać, polubiłem już ją. Jeszcze muszę skilla, jakby mieć skilla na niej, bo jeszcze nie mam, ale w przyszłych odcinkach już będę miał, to obiecuję. Pokonaliśmy Emz. Lecimy sobie od razu na mida po kolejnego Power Cube'a. Tak, fajnie wbiliśmy. Teraz po kolejnego Power Cube'a sobie lecimy. Kolejnego mamy, zostało 4 zadymiarzy, a raczej już 3, nie licząc siebie to nawet 2, których musimy pokonać, tylko kompletnie nie wiem, gdzie są. Tam widzę, że jest jeden Bibi i ktoś jeszcze, a tu jest Poco. Dobra, to pierwszą zabiję sobie trudniejszą Bibi, więc Bibi już z nami zaraz nie będzie. Okej, oni jeszcze się wyeliminują sami. I teraz patrzcie, jak ładnie pokonujemy Poco, więc kolejne 10 pucharków wbite. Mamy już 27, więc sobie gramy jeszcze raz, bo dlaczego by nie, aż nie wbijemy piątej ranki. Więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej.
A teraz zobaczcie, jaką robię akcję. Lecę sobie Leonkiem na mida. Zgarniam szybko dwa Power Cube'y. Pierwszy i drugi, widzicie, aż zabił Rico. El Primo zabił Serge'a i mam przypał. Szybko trzeba uciec. Tutaj jest, aha, Penny mnie bije. XD. Dobra, Penny już nie ma. Nie ma. Prawie by mnie nie było, ale spokojnie, ja nie zginę. Ash jest dobry, bo aż już drugiego czy trzeciego zadymiarza zabił. No ta Penny mnie denerwuje i to bardzo. Co jest? Coś tu jest? Nie wiem, co ta Penny zrobiła, kompletnie nie wiem. Ale ona ma niki Bibi. Ale i tak jej już z nami nie ma i zostałem 1 na 1, nie wiem z kim. Chyba z Ashem, bo ten Ash nawet dobry był, bo każdego pokonywał. I dobrze, i nie mylę się. Jestem z Ashem i patrzcie, wchodzę niewidka. Tu jest Ash. Tu jest Ash nasz kolega, którego zabijamy. I mamy kolejne 10 pucharków. I została nam ostatnia rundka i wbijemy sobie piątą rangę na Leonie. A na kolejnych odcinkach będziemy sobie wbijali na nim kolejne to rangi. Więc cieszę się, bo naprawdę bardzo długo marzyłem o Leonie i w końcu się doczekałem. Jestem przeszczęśliwy. Nie co ta Belle próbuje, ta Belle przecież jest łatwa do zabicia przez Leona. Tara też, Tara jeszcze nie wie, że ona zginie jako siódma. Okej, no bro, chodź tutaj. Raz, dwa, trzy i się nie ma. Lecimy na mida, już nie ma szelki. Okej, to będzie trudne, bo tutaj jest RT chyba, który nawet ogarnia. Okej, robimy takie coś. Super. Edgar i RT nam został. Ten RT ogarnia. Edgar nie do końca. No i mam finał z RT. I tak mam już piątą rangę i tak, ale dobrze, jakbym ten finał z nim wygrał. RT jest tutaj 100%. Aha, tutaj jest RT, no i wygraliśmy z RT. Więc kolejne 10 pucharków. I takim sposobem wybiliśmy piątą rangę na Leonie. Na kolejnych odcinkach będziemy wbijali 10, 15, 20, 25, 30 i 35. Więc taki to jest odcinek, że wybiliśmy prawie 50 pucharków na Leonie i piątą rangę. Więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrał więcej. A teraz zapraszam do łapkowania i do następnego. Cześć!